Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Dzisiaj mamy do zbioru rozwiązań nierówności x do czwartej plus jeden, w drugim, w pierwszym nawiasie, w drugim dwa minus x, większe od zera na, nie należy. Dobra. To tak, musimy sprawdzić, kiedy jakie są miejsca zerowe. To przyrównujemy do zera pierwszy nawias. I teraz, kiedy to x do czwartej będzie równe zero? Wtedy, gdy x do czwartej będzie równe jeden. Nigdy nie będzie, bo kwadratowa potęga zawsze jest dodatnia. Kwadratowa potęga jest zawsze dodatnia, to nigdy nie będzie. Nigdy, never. Never! Nigdy nie, nie jest, będziemy w stanie podać żadnej liczby, która po odniesieniu do czwartej potęgi da ujemną liczbę. Czyli do parzystej potęgi. Bo jeżeli byłoby do trzeciej, to ok, nieparzyste się da, ale parzystych nie ma bata. Dobra, potem mamy dwa minus x równy zero, wtedy gdy y, x na drugą stronę się równa dwa. Czyli tylko będziemy mieć tutaj taką sytuację, że to mm, będzie zerem tylko wtedy, a współczynnik kierunkowy w dół, czyli mamy taką sytuację, że wykres by wyglądał tak. Moment. Dobra, już jesteśmy. Tak, to jednak będzie niepotrzebne. I zrobimy tak. Tu wyszło nam dwa. Ok. A, obie strony możemy, jeżeli to nigdzie nie zajdzie, to możemy śmiało podzielić obie strony równania tego. Czyli jak jest x do czwartej plus jeden e, razy dwa minus x ma być większe od zera, to dzielimy obie strony przez po prostu x do czwartej minus jeden. Mhm. O, zostaje nam dwa minus x, jest większe zero podzielić na to, to i tak będzie zero nadal, czyli e, dwa zostaje tu, x przerzucamy, czyli o, x muszą być mniejsze od dwójki, o. A x mniejsze od dwójki to tak, trójka odpada. Hmm. Wszystkie tutaj pasują z wyjątkiem trójki. A, nie należy, tak, czyli D będzie prawidłową odpowiedzią, bo trójka będzie na prawo od dwójki, a my mamy od dwójki wszystkie na lewo. Czyli tylko D jest prawidłową odpowiedzią, spełnia ten właśnie warunek. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Zachęcam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś nie do końca było jasne. Z chęcią odpiszę na każdy komentarz, ale możecie też napisać jakikolwiek komentarz. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.